Jako modelka nie zawsze lubię to, co noszę. Jako kobieta jestem wolna. Noszę to, co chcę, kiedy chcę. Wybrałam najnowsze kolekcje paryskich projektantów. Tak jak ja, bądź elegancka, romantyczna, ekstrawagancka, swobodna, <laughs> sexy. Francuski szyk i styl? Dla mnie to Trois Suisses. Ponad 300 stron mody prosto z Paryża.
Zamów katalog pod numerem 622 6165.
Kolejna duża porcja sportu na żywo na antenie Canal Plus. W piątek 13 czerwca o godzinie 17:15 eliminacje młodzieżowych Mistrzostw Europy, mecz Polska-Gruzja. Również w piątek 13 czerwca o godzinie 19:20 wieczór boksu zawodowego, walka Dariusza Michalczewskiego o trzy tytuły mistrza świata wagi półciężkiej.
W najbliższy piątek zapraszam wszystkich sympatyków boksu w Polsce do oglądania mojej walki z Virgilem Hillem. Naturalnie w Kanale Plus.
Tego samego wieczoru drugi po półtorarocznej przerwie pojedynek ringowy Przemka Salety. W sobotni wieczór 14 czerwca o godzinie 19 Grand Prix Szwecji na żużlu na torze w Linköping. Czy Tomasz Gollob i Sławomir Drabik zaprezentują się równie dobrze jak w premierowym turnieju w Pradze? W niedzielę 15 czerwca o 18:50 Grand Prix Kanady Formuły 1. Lider klasyfikacji generalnej Jacques Villeneuve tym razem zaprezentuje się przed swoimi rodakami. Oglądaj sport na żywo tylko w Canal Plus.
W pierwszym dusza jest głucha i niema, a w drugim pokoju dusza walczy. W trzecim pokoju dusza oczyszcza się przez medytację. W czwartym pokoju dominuje wyobraźnia. W piątym pokoju świat doczesny nie ma już wpływu na duszę. Szósty pokój jest to pokój cierpienia, co kryje siódmy. Ale ja nie wiem, co tam jest.
Uno, dos, tres, cuatro.
Dzień dobry, witam w Nieprzegap i zaczynam od najważniejszej informacji. Fundacja Pomoc Społeczna SOS Jacka Kuronia od 7 lat zbiera pieniądze na akcję Wakacje od codzienności, pomagając w ten sposób najbiedniejszym dzieciom spędzić wolny czas. Wakacje już wkrótce, a specjalne przekazy pocztowe czekają na darczyńców we wszystkich urzędach pocztowych w kraju. Kiedy po dokonaniu dobrego uczynku wrócicie do domu, to o 20:25 ponownie na waszych ekranach zawita sport prosto z Francji. Na mecz Anglia-Brazylia zarezerwujcie 2 godziny. O 22:40 rozpocznie się natomiast film dokumentalny Zemsta. Zakończenie trwającej 6 lat II wojny światowej i klęska hitlerowskich Niemiec były wystarczająco satysfakcjonujące dla narodów alianckich, ale dla nielicznych ocalałych Żydów oznaczały początek ich własnej, prywatnej wojny.
That your family, your nearest, your mother was murdered by the Germans, officially,
Kiedy człowiek się dowiaduje, że jego rodzina, jego matka, jego najbliżsi zostali zamordowani przez Niemców oficjalnie, nie przez jakiegoś niemieckiego rzezimieszka czy przestępcę, ale przez niemiecki naród, niemieckie państwo, niemieckie wojsko,
not by an odd German who is a criminal in his own right, but by the German nation, by the German state, by German army. You want to take revenge on the whole German nation, on the whole German army, or anybody.
to chce się zemścić na całym niemieckim narodzie, na wojsku.
I mean, in 50 years' time, the feeling is less intense because of the time that has passed, because perhaps of the nature of Germany and the German nation that had changed considerably since then.
Po 50 latach to uczucie nie jest już tak gwałtowne, bo czas robi swoje. A i Niemcy bardzo się zmienili przez ten czas. Ale wtedy było ciężko.
But at the moment, it was hot. I knew that if I meet a German soldier, he might have murdered my mother.
Wiedziałem, że kiedy spotykam Niemca, to może tego, który zamordował moją matkę.
So it was quite natural that I wanted to kill him.
Więc uważam to za zupełnie naturalne, że chciałem go zabić.
I admit it, and I'm not ashamed of it.
Nie wstydzę się tego. Niektórzy żołnierze, czujący i myślący podobnie, połączyli się, by pomścić pamięć pomordowanych.
Warszawiak cierpi na